Siema widzowie, jak coś, to to już jest któryś tam odcinek serii. No i tak. Bardziej jesteśmy na wyjeździe, no i zaginął nam wczoraj pan Piotruś. I nie wiadomo, co tu się dzieje, ani nic w tym stylu. Ja jeszcze jakieś ogarnę rzeczy i chyba pójdę do nawiedzonego domu, ale w nawiedzonym domu już się nic nie dzieje kompletnie. Jakoś podejrzanie czysto jest. Pokażę wam nawet. Teraz tu polezę, popatrzcie, jakieś światła są pogaszone, kominek jest. O, zgasnął. Podejrzane trochę, ale to mniejsza o to. Więc dobra. W nawiedzonym domu już chyba nic nie ma, ani nic w tym stylu. Tu w Berawicach podejrzanie ci ludzie znikają, ale dobra. Ja już idę chyba z tego domu. Byłem w tym domu aż minutę. Wow. Nowy rekord po prostu. Ja bym poszedł do tej upośledzonej sąsiadki, tak szczerze. Zobaczę, czy ten. Dobra, to dzwonię dzwonkiem. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie pani też ten? Jakoś pani jakoś upośledzenie wygląda. Znaczy nic. Tak. Wie może pani coś o Piotrku, bo zaginął i w ogóle.
Nie.
No dobra, dobra. A mogę wejść zobaczyć?
Nie, nie, nie.
Aha, czyli jak...
Ja mam dziś tyle spraw na głowie, że ho, ho.
No, czyli jak zawsze.
Tak, wie pan, te sprawy itp.
No dobra, no to do widzenia.
Do widzenia.
Wiecie co, widzowie? Teraz zrobię tak, że pójdę tutaj i kurde, ona się patrzy na mnie, a o, poszła do domu. Teraz pobiegnę tutaj do niej i zacznę tak przez okna zaglądać. Zobaczymy, co ona tam robi w tym domu. Nie no, chyba raczej nic. Ona w ogóle z garaża nie korzysta. Podejrzane. Ale to nie. Ale dobra.
Ciekawe, o co chodzi z tą policjantką i w ogóle, ale dobra sobie. To tak. Ja bym sobie teraz wziął jakieś rzeczy i w ogóle pojadę po mieście poszukać i może się popytam kogoś. Więc dobra. No dobra, widzowie, jak coś, to teraz jedziemy i mam nadzieję, że kogoś tu jeszcze spotkam. Tu już chyba wszyscy spieprzyli z tego miasta. Wcale się nie dziwię, jak to jest jakieś podejrzane to miasto. Albo wszyscy zaginęli, no kto wie. Oliwia nam zaginęła. Pan Piotruś, ludzie tu pozaginęli. To miasto jest niemożliwe. Przynajmniej fajna historia z ferii. No może nie taka fajna, ale jak już się, jakby się odnaleźli, to przynajmniej będzie co opowiadać potem. Ale jak widzicie, oczywiście jak zawsze nikogo nie ma. Tam te auta to już stoją tam chyba z tydzień, więc to jest takie, wiecie, jakby dosłownie ludzie poznikali. Te karetki też dokładnie w tym samym miejscu tak stały, bardziej ta karetka. Ten helikopter też tam cały czas stoi, dosłownie nawet śmigła nie zmieniły tego. To jest to przedszkole, czy tam podstawówka, czy co tam jest. Ja tutaj już nawet nie zatrzymuję się na czerwonych, bo czerwone są po to, żeby wypadków nie było, a tu dosłownie nic, nikogo nie ma, nic w tym stylu. Więc dobra, ja tam wracam już. Jak widzicie, to się nic nie dzieje, ale ten. Jeszcze bym poszedł popodglądać na przykład sąsiadkę czy coś w tym stylu. Może bym coś zobaczył jeszcze, kto wie. Ale jeszcze pójdę i sobie zrobię coś do jedzenia w domu i wiecie, za ten czas zrobię cięcie i w ogóle. Dobra, widzowie, to ja se tu robię teraz jakieś jedzenie. Zaraz pójdziemy do tej sąsiadki tam, bardziej posprawdzamy. Tu widać, jak ten za oknem żadnej cywilizacji nie ma, jak zawsze. Najciekawsze i najniebezpieczniejsze ferie w moim życiu normalnie. Patrzcie to, tu dosłownie nikogo nie ma. By można było drzwi zostawić na oścież, jakby się tu tak mieszkało, tylko tutaj niebezpiecznie trochę przez tą chałupę i w ogóle przez tą sąsiadkę. Ale jakby ich nie było, to by tutaj dosłownie ten, bo tu zauważysz, to ja mam jakieś podejrzenia do tej sąsiadki. Ona jako jedyna z całego miasta tutaj w ogóle istnieje. A jeszcze na początku ten sąsiad tam istniał, ale teraz gdzieś zaginął. Więc ja nie wiem, o co tu chodzi na serio.
Chciałbym już wrócić do Brookhaven jak najszybciej, ale na szczęście już jutro jest nasz samolot, w którym będziemy odlatywać do Brookhaven z powrotem, więc wiecie. Bardziej nasz samolot powinien być, ale teraz to już chyba niestety mój samolot. Nie wiem, może jeszcze się coś tam ogarnie. Ja u tej sąsiadki poszukam, bo ta sąsiadka to naprawdę ten. Ja mam pomysł, że może bym się jakoś jej włamał do domu, posprawdzał. Wiecie, ja sobie tą pizzę jeszcze zjem. Naprawdę cywilizacji nie ma. A to jest niemożliwe, to miasto jest takie mega duże w porównaniu do Brookhaven. Popatrzcie, Brookhaven to jest takie małe miasteczko, że mogłoby być wsią, a tam dosłownie jest tak, że tam jak ja mieszkam w tym centrum, to tam dosłownie codziennie jest cały czas ludzi więcej niż kurde w całej Polsce, a tutaj to dosłownie nic. Boże, jeszcze ten deszcz pada, a słońce świeci, będzie tęcza jeszcze na niebie. Dobra, to jak coś, widzowie, to ja mam tu pizzę, zjem se i se poprzemyślam. Ale wiecie co? Ja bym chyba zrobił tak, że ja pójdę i się włamię jakoś do tej sąsiadki i posprawdzam. I wiecie co? I chyba idę tak zrobić właśnie. No to idziemy do tej sąsiadki i wiecie. Dobra widzowie, to ja idę tam i mam nadzieję, że mnie nikt nie przyłapie. Bo przypał będzie, jakby mnie ktoś przyłapał. Więc pójdziemy szybko i teraz bym popatrzył, że na przykład ten... Widzę, że ta sąsiadka ma układ domu taki sam jak ten. Widzowie, jest ta sąsiadka tam. Nie najgorzej.
Tak, tak.
Ona gada przez telefon, ale dobra, chodźmy, się włamiemy tyłem domu i może podsłucham jakąś rozmowę. O, na przykład tędy. Jakoś ten. Dobra, to będę ją podsłuchiwać i co ona tam gada?
Tak, tak, zamknęłam te bachory w tym garażu. Tak.
Co? Zamknęła kogoś w garażu?
To niedługo zaoszczę, no już i będzie po nich.
Co zrobi?
A ten bachor mi się tu nie kręci, bo ino podgląda te okno. Ach, no nie macie.
Ona gada chyba o mnie.
Tak, załatwimy je już po nich.
Załatwię? Co? Co jest grane? Co jej się dzieje? Ona jest jakaś nienormalna.
Ej, czekaj.
Co? Pomysł. Musimy się tu schować.
Ja chyba mam zwidy. Dobra, idę oglądać TV. No, pa.
Jezu, ja się jej boję. Ona naprawdę jest jakaś chora psychicznie.
O kurde, ej, bo ona tu...
A co ty tu robisz, gówniarzu?
Co? Jezus! Spieprzamy.
Wywalaj!
Jezu. Dobra, dobrze, że uciekłem. Wiecie co? To nie może tak być. Ona gadała o czymś w garażu. Że kogoś zamknęła jakiś gówniarzu i że będzie po nich. Dzwonię na policję. Mam nadzieję, że nie, że ta sąsiadka tam siedzi w tej chałupie. Dobra, jest tam w tej chałupie, więc dobrze. Dzwonię po policję. Halo, policja?
O!
Proszę przyjechać na ulicę Miodową 2.
No dobra, a po co? W jakim celu?
Zamknięcie kogoś w garażu?
Ty se żarty robisz?
Nie, nie robię sobie żartów, proszę tu przyjeżdżać i koniec. O, jedzie policja. Halo, policja tutaj! Jezu, rozjedzie mnie pan.
Nie. Nie wpierdzielaj mi się pod koła.
Niech pan, proszę pana, proszę iść, panu pokażę. Ja się włamałem do niej do domu i zobaczyłem i usłyszałem jej rozmowę.
Włamałeś? Wiesz, że możesz za to do więzienia pójść?
Ale to jest w celach dobrych. No, niech pan zobaczy nawet.
O co? Policja, otwierać!
Babo, ja już wszystko o tym wiem.
Dzień dobry.
Zaraz ci w łeb przyłożę.
Czy mogę pomóc?
Podobno tu jest jakieś przetrzymywanie dzieci w garażu. Oto ten młodzieniec tak mówi, czy jakoś tak.
No!
Pierwszy raz słyszę.
Z czego się śmiejesz, stara krowo?
Też mi się tak wydaje.
A ty nie swój gówniarzu.
Też mi się tak wydaje. Te dzieci w tych czasach to szkoda gadać.
O Boże.
No, dokładnie. Stoję po stronie pana. Te dzieci nie wiedzą, z czego się nawet żarty robią.
Mhm.
Ja pierwszy raz słyszę, żeby dzieciom coś takiego robić, przy czym chodzi w garażu. Ja rozpieszczam dzieci, wręcz przeciwnie.
No! A możemy iść zaglądać do garażu?
Co?
A możemy iść zaglądać do garażu?
Nie, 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 nie.
A czemu?
Bo
Młody.
tam jest mój pies i chyba raczej nie chcę, żeby ugryzł ci łapy.
Przetrzymywanie psa w garażu! Słyszy pan?
Młody, wiesz, że one tu nie musi wpuszczać, takie jest prawo.
Właśnie?
O Boże! Ta Polska taka jest zrąbana. I czemu w tych Bereawicach nikogo nie ma?
Nie wiem.
No i co tak stoicie i się gapicie? A ty w ogóle policją jesteś, bo nie wyglądasz.
To... Jestem, a co?
No, ale ewidentnie jakiś ten...
Chyba autem policyjnym nie przyjechałem, tak o.
A tu w Bereawicach jest wszystko bardzo możliwe. Ta baba dosłownie przetrzymuje ludzi w garażu.
Ta, piękne słówka. Lepiej się nie wtrącaj, młody już idzie do domu.
Też tak myślę.
Bo za niedługo ferie się skończą.
W tym momencie ktoś może potrzebować pomocy, a ty tutaj jakimiś pierdołami zawracasz mi głowę.
Co? I nie będzie zbierania.
Jak w tym mieście nikogo nie ma.
Już, już, mam swoje sprawy.
Tu stare babsko wszystkich pozabijało.
A ty
No dobra, dobra.
I co, psiorski?
gówniarzu się włamujesz non stop do domu i zaglądasz przez szyby.
Dasz mi teraz...
Niech pan policjant coś z tym zrobi. Zero prywatności na tym osiedlu.
I co teraz, psiorski?
No.
Dasz mi jakieś mandaty albo ostrzeżenia? Bo jak tak, to ja tego nie przyjmuję. Do widzenia.
Aha.
No, ci gówniarze są wymyślni.
Oni są naprawdę są jacyś nienormalni. Patrz, jeszcze lezie ten sąsiad.
Do widzenia.
Bardziej policjant. Jezu, jeszcze leci za mną. Dobra, idę w chałupie, się zamknę na kluczyk. Niech mnie zostawi ten stary dziad. Dobra, po lasce. Czyli jednak ktoś żyje w tym mieście, ale dosłownie ktoś, co jest niepotrzebny. Jakiś psiorski jeszcze zostawił auto dosłownie na środku drogi. I se pojechał. Jeszcze patrzę, jak nawraca. Na moim podjeździe będzie nawracać. Dobra, niech spieprza. Patrzcie, pojechał se tam. No to widzicie, widzowie, to jest w ogóle jakieś nienormalne. A ja mam jeszcze jeden pomysł, żeby zadzwonić na 112 i żeby ze 112 to wysłali, bo to wtedy mogą wysłać inną policję, no nie? I właśnie tak chyba zrobię, ale najpierw bym się jeszcze raz tam próbował dostać do tego domu. <gasps> Ta baba tam jest. Zostaw mnie, stara babo! Jezu, boję się jej. Dobra, widzowie. To ja dzwonię chyba, albo dzwonię na policję, ale ten, jeszcze raz, to może ktoś inny będzie. Zaraz, w sumie jutro, bo ta baba tam ten. Jutro by się przydało i wiecie. Dobra, to ja idę spać, więc dobranoc. Mam nadzieję, że jutro się ten koszmar skończy, jeszcze tym bardziej, że jutro o chyba 20 mamy samolot do Brookhaven. Więc wiecie, widzowie.
Dobra, widzowie, już jest rano, ja już wstaję. Zrobię sobie śniadanie jeszcze na spokojnie. O, ta pizza z wczoraj. Mam nadzieję, że dzisiaj ktoś normalniejszy będzie na linii. Dobra, zrobię sobie naleśniki na śniadanie może. Jest już 11, więc trochę późno wstałem jak na mnie na wakacjach. Ale wiecie, zdarzało się. A ja trochę jestem przestraszony i to trzeba szybko ogarnąć, bo wiecie, no coś tam mówiła o zabijaniu w ogóle i więzieniu w garażu, ale jeszcze raczej nic nie zrobiła. Bo jak już ten, to wiecie. Bo jakby ich chciała tak naprawdę zabić, to by już ich dawno zabiła. No umówmy się. Oliwia tam już jest ile? Chyba już 3-4 dni. Więc jak ten, to najwyżej Oliwia już nie żyje z Piotrkiem. Będzie trzeba się pogodzić z tym, trudno. Dobra, poprzewracajmy już naleśniki, żeby nie były takie jakieś gówniane. Dobra, widzowie. Dobra, to ja już zjadłem i teraz idę, będę dzwonić. Więc wiecie. Na chwilę zrobię cięcie. Halo, policja?
Halo? Czym mogę pomóc?
Proszę jak najszybciej przyjechać na Miodową 2, ja to wszystko wyjaśnię, jak pani przyjedzie.
Aha, dobrze. Już jadę.
Dobra, to widzowie, czekamy, aż zadzwoni dzwonek do drzwi, czy coś w tym stylu. O, już jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To proszę jak najszybciej, bo chcę pani wytłumaczyć. To tak. Ostatnio zniknęli tak. Zniknęła moja kuzynka i kolega, z którym jesteśmy tutaj na feriach. I słyszę, ostatnio bardzo podejrzana była sąsiadka, która tutaj mieszka na stałe. I poszłem tam, bo chciałem to sprawdzić, włamałem jej się do domu, podsłuchałem jej rozmowę i mówiła, że więzi jakichś gówniarzy w garażu i w ogóle, i to prawdopodobnie było o nich, bo na początku kuzynka się z nią zakolegowała, ale to tak chyba ten.
No i właśnie oni zaginęli i teraz mam bardzo duże podejrzenia co do tej sąsiadki. Jeszcze ostatnio zadzwoniłem po policję inną i ten policjant był jakiś dziwny i w ogóle mówił, że ja wymyślam jakieś pierdoły, a jak powiedziałem, że do garażu, żebyśmy poszli zaglądnąć, to ona powiedziała, że nie możemy do garażu, a policjant tak samo powiedział, że nie można tak ten, bo że to jest prawo takie w Polsce.
Dobrze, ja to wszystko zapisałam, no i niestety teraz są takie czasy, więc musi pan po prostu z tym pogodzić. To tam jest ten dom?
Mhm, tak.
Dobrze, już idę.
A to może zrobimy tak, że pani pójdzie po tą... Ej, niech pani słucha. To może zrobimy tak, że pani pójdzie po tą sąsiadkę, a ja na przykład pójdę zobaczyć do garażu?
Dobrze, jest pan bardzo mądry.
No to dobra, to niech pani idzie i w ogóle.
Oj, ta cywilizacja jest ciężka.
To widzowie chyba ten... I teraz trzeba zaglądać do tego garażu. Czy to jest prawda? Widzowie? Wy żyjecie? Jak ktoś...
Kotowaty!
Co tu się stało? Mam pytanie teraz. Co tu się stało? Co tu się dzieje?
Długa historia, ale ta straszna upośledzona sąsiadka mówiła, że chce nas zamordować i potem ciebie zabić i to przytrzymuje, że on niedawno ludzi i ich zabija.
No, był tu taki jeden na tym krześle za tą tobą.
Okej, czyli jednym słowem tu ona...
A to i nas jest przywiązani, co my mamy zrobić?
Dobra, to tak. Jak coś, to już spokojnie, bo teraz... Czekajcie, może światło byśmy oświecili? O, żyć, prąd tu działa. Czekajcie, może ja bym was odwiązał jakoś. Panie Piotrusiu.
O!
Wstawaj. Dobra, teraz Oliwia.
Jest!
Jest! Udało się.
Dzięki.
To chodź. I teraz tak. Jak coś, to spoko już, bo policjantka jedna poszła do domu i właśnie ona ją teraz, tą babę ogarnia.
Dzięki wielkie. Jest. W końcu wolność.
I dobra, to teraz musimy uciekać i wiecie o tym, że zaraz mamy jeszcze samolot do Brookhaven, więc tak szczerze, to ja się jej do chałupy włamałem i podsłuchiwałem jej rozmowy i jakbym tego nie zrobił, to prawdopodobnie byście tu już zostali sami. I byście już chyba nie żyli za niedługo. Więc dobra.
Też tak myślę.
Dobra, to chodźcie i uciekamy.
Okej.
No i dobra, widzowie, udało się. Pan Piotruś, ty już spieprzaj lepiej do chałupy. Wiesz? O, tu jest ta policjantka.
Biedroneczkę.
Dobra, to spieprzaj. Dobrze, proszę pani, nam się udało uciec i w ogóle i się dowiedziałem o paru rzeczach. Tam leżą jakieś trupy, ona zabijała ludzi i coś tam jeszcze ten. I w ogóle. A złapaliście już ją?
Dobra, że się udała, moja ekipa zgarnie te zwłoki.
No to dobrze. A wie pani coś z tym nawiedzonym domem, co jest naprzeciwko?
O, dlatego jest nawiedzone, że kiedyś to był... Kiedyś tutaj zabito kogoś, ale nie wiadomo, kto zabił człowieka.
No to ja już się chyba domyślam.
I to było tam tak.
Wie pani co, ja się już domyślam, kto i stoi pani przed domem tego kogoś.
Nie, ja też.
Cięcie. Dobra widzowie, to wiecie, ja cięcie robię, bo tutaj trzeba ogarnąć jeszcze ten parę spraw i my już na szczęście będziemy odlatywać. Dobra widzowie, to my już po cięciu i ogólnie Oliwia już się ogarnęła na wyjazd. My też już jesteśmy spakowani, mamy walizki w aucie i na szczęście za godzinę nasz samolot przylatuje.
No.
Więc my już wracamy do Brookhaven i
W końcu.
Nie.
w ogóle. Co się dzieje tutaj? Wsiadaj.
Auto znowu zamknęłeś.
Wsiadajcie, no przecież muszę otworzyć.
O. Jest.
Dobra.
Jedziemy.
W końcu, jak ja się dobrze czuję teraz. I że ta baba jest w końcu zamknięta.
Nie no, ty pomyśl sobie o nas.
O Oliwii se pomyśl, ty tam jeden dzień byłeś, Oliwia była 4 dni.
No. Nam się na ten ciała.
Oliwia,
A to było najgorsze.
Oliwia, ty tam coś w ogóle jadłaś? Albo piłaś?
Jadłam no kawałek chleba.
To może pojedźmy jeszcze na jakiś ten, wiecie co widzowie? My jeszcze pojedziemy do McDonalda, żeby się oni nażarli jak świnie. Bo ja przynajmniej coś jadłem.
To znaczy baba Jaga natyka na piec. Będzie miała żeberka z kurczaka.
Dobra widzowie, to my się widzimy na lotnisku, bo my jeszcze jedziemy tutaj do Maczka.
Co mnie zastanawia?
Co?
Skąd ona miała te złote widły? Czy Natasza z nią się kumpluje? Ona miała złote widły. Jeszcze nie chciała na nim natkać w garażu?
To jakaś podróba na pewno. Ej, bo...
Może.
Mhm.
Jest, dolatujemy do Brookhaven. Przygotujcie się.
Szkoła TVN leci w telewizji.
Ale dobra, chodźcie, możemy już wysiadać w końcu.
Kevin.
Jezu, jak nas tu dawno nie było. Ty, to auto tu cały czas stoi. Ja już myślałem, że mi odholują, bo właśnie my tu przyjechaliśmy autem jeszcze.
Aż to cud, że nam nie odholowali.
No.
Nie, nie mogą odholować akurat.
To se wsadźcie se do bagażnika i ten. Ale na lotnisku mogą. Odholowali mi kiedyś moją tacie. W sensie może chyba nie mogą, ale ten.
Serio?
Odholowali.
Dobrze, że w tej samą porę kotowaty, bo ona by mi jeszcze krzywdę zrobiła.
To
A ty wykupiłeś kartę?
Piotrek, ja ciebie najpierw odwiozę do domu, a potem ja z Oliwią pojedziemy do tych naszych, wiesz.
Ej, a to jest najlepsze, że ona jest jeszcze w garażu przede mną polerowała nóż.
Jezu, no nawet mnie nie strasz, przecież to jakaś psychopatka. Pa, Piotrek.
Wiem. Powinna iść do psychologa.
Czekaj, wezmę se tu.
Chyba do psychiatry.
Nie.
O, no, cześć.
Dobra, to pa.
Pa.
Dobra, to teraz my tutaj.
Komu będę.
Ale dobra, to było... Ja się zastanawiam, czy to my nie musimy iść do psychologa, że coś takiego przeżyliśmy.
No.
Wiesz o tym, że przez takie przeżycia się idzie do psychologa.
Czemu?
No żeby ten, no bo się psychika niszczy przecież od czegoś takiego. Se wyobraź, że byłaś przetrzymywana w garażu przez 4 dni bez jedzenia, bez picia, zastraszana, że cię zabiją, no to jakim cudem możesz ten, to wiadomo, że masz psychikę rozpieprzoną już.
No, w sumie.
Dobra, to pa.
Pa.
Dobra, widzowie, ja naprawdę nie wiem, co tu się stało, ale to już chyba koniec, więc wiecie. Dobrze, że przynajmniej się wszystko dobrze skończyło i wiecie. Dobra, widzowie, to już koniec tej serii. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo naprawdę to było przeżycie świata.
No.
Jeszcze my po nagraniu na pewno pójdziemy wszyscy do psychologa na jakieś ten. Tak sobie z tydzień do psychologa pochodzimy. Wiecie. My już kończymy. Mamy nadzieję, że już nic takiego się nie stanie. No i wiecie, pa.
Bo chyba jakiś impostor nie zabije nas.
No raczej. Dobra, to pa, widzowie.
I mamy jeszcze, kochani, dla was zadanie. Piszcie w kom i dajcie lajka, jeżeli chcecie serię, a lajka i suba, jeżeli nie. Lub coś innego.
Jak lajka i suba mają dać, jak nie chcą serii?
Nie wiem.
Wymyślasz pierdoły. Dobra, to pa, widzowie.
Oliwia.
Pa, widzowie!
<laughs>